Dzisiaj świętujemy sukces, który osiągnęliśmy jako torunianie i przede wszystkim mieszkańcy Kaszczorka rok temu przy okazji wyborów do Parlamentu Europejskiego. To właśnie tu w Kaszczorku padła największa frekwencja w wyborach do Parlamentu Europejskiego w całym regionie. W związku z tym otrzymaliśmy to wyróżnienie i nagrodę od marszałka województwa i środki między innymi na zorganizowanie tego pikniku europejskiego. Wspólnie z Polską Press, wspólnie z Gazetą Nowości. Dzisiaj bawimy się, rozmawialiśmy o tym, jak bardzo ważna jest jednak Unia Europejska i takie postrzeganie naszej bytności w Unii Europejskiej.
Bardzo się cieszę, że jako Nowości Dziennik Toruński mogliśmy wspólnie z Urzędem Miasta zorganizować ten wspaniały piknik w tym pięknym Kaszczorku nad Wisłą i Drwęcą. Jesteśmy zawsze blisko naszych czytelników.